Witajcie serdecznie, Kasia Kwiatkowska z tej strony i dzisiaj przychodzę do Was z tematem emocji, z tematem emocji i e, proces. O, e, powiemy sobie troszeczkę o procesach. Dlaczego tak mnie poczułam, że ten temat dzisiaj akurat? Dlatego, że nie wiem czemu, ale ostatnio zauważyłam mocny wysyp na mediach społecznościowych wpisów dotyczących właśnie relacji z ludźmi. Relacji tego typu, że, czuję, że, że bardzo dużo czujecie właśnie takiego wykorzystywania. Wpisy tego typu, że jak coś ludzie potrzebują, to jestem dobry, a jak już nie potrzebują, to jestem niedobry. O szacunku <clears throat> do samego siebie i tak dalej, i tak dalej. Moi kochani, ale tak naprawdę o czym to jest? Wszystko to, co widzimy w ludziach na zewnątrz, to jest to, co siedzi w nas, co nie chce być zauważone, nie chce być pokazane. Jeżeli cały czas mamy poczucie takiego dorastania do oceniania innych, jeżeli mamy problem z poczuciem własnej wartości, jeżeli, czyli tak do końca nie akceptujemy siebie, nie wierzymy w swoje możliwości, jeżeli mamy dużą trudność ze stawianiem granic, moi kochani, takich zdrowych granic, czyli tutaj <clears throat> jestem <clears throat> dla ciebie, ale do pewnego momentu, tak? Jeżeli mamy poczucie też wyręczania innych, czyli ja wiem dla ciebie lepiej, to wcześniej czy później do was wróci, <clears throat> moi kochani. I tak naprawdę wszystkie te rzeczy, które doświadczamy, przykre od innych ludzi, czy jakieś zranienia, czy jakieś rozwalania się przyjaźni i tak dalej, i tak dalej, to wszystko pokazuje to, co w środku w nas samych jest nieuzdrowione. Jeżeli ja nie szanuję siebie, jeżeli ja ciągle mam do siebie jakieś ale, jeżeli ja ciągle patrzę, czy dobrze wypadnę, czy jak mnie kto oceni, e, co o mnie powie, to to wszystko mówi wam o tym, co jest w was, nie o tym, co ludzie wam. <laughs> Moi kochani, zawsze jest tak, że przyciągamy takich ludzi, którzy odpowiadają na to, co jest poupychane w nas, na te wszystkie emocje, które są schowane, które nie chcemy pokazywać, te wszystkie rzeczy, które nie pozwalają nam zaufać samym sobie, szanować samego siebie. To wszystko jakby pokazuje się w zewnętrznym otoczeniu, w wydarzeniach, które do nas przychodzą. To jest raz. Dwa, moi kochani, jeżeli pracujecie, zaczynacie pracować ze swoimi emocjami, z tym, co właśnie jest poupychane, to też jest taki etap, że jeżeli ktoś był przyzwyczajony do tej, do tej wersji waszej wcześniejszej, <laughs> to mu będzie niewygodnie, jak ta wersja się skończy, tak jak przychodzi następna wersja. Ale to też nie jest o tym, że temu komuś ma być dobrze, tylko o tym, że wy przechodzicie na kolejny schodek. Jak przechodzicie na kolejny schodek pracy ze własnymi emocjami, jedzie mi tu traktor, poczekamy chwilkę, To, yy, moi kochani, to często jest tak, że część ludzi z tego otoczenia wcześniejszego e, odchodzi, dlatego że nie zgadzają się wibracje, dlatego że nie zgadzają się emocje i to jest naturalny proces, tego się nie trzeba bać. Dlaczego? Dlatego, że na to miejsce przychodzą y, nowe znajomości, przychodzą nowi ludzie, przychodzą, przycią- zaczynacie przyciągać znowu mm, takich ludzi, którzy są zbliżeni pod kątem emocji do was. Czyli to jest kolejny schodek w procesie rozwoju. I moi kochani, co tu jest ważne? Przede wszystkim to jest praca z poczuciem własnej wartości. Przede wszystkim to jest praca z własnymi granicami, z szacunkiem do samego siebie, z wybaczaniem, ale też bywa tak, że no, część relacji może się zakończyć i to jest jakby naturalne. Wszystko dzieje się po to, żebyście mogli wzrastać. Jeżeli takie lekcje przychodzą, to zawsze trzeba się przyglądnąć temu nie pod kątem tego, co mi dokładają inni, nie? Tylko pod kątem tego, o czym to dla mnie jest i co to jest dla mnie za lekcja, co ja tu mam zobaczyć, co tu jest dla mnie do odkrycia, co we mnie jest takiego, że takie sytuacje się przyciągają. I moi kochani, przyniosłam wam dzisiaj <clears throat> trzy olejki. Ja zawsze jak pracuję z emocjami, to właśnie wykorzystuję czyste olejki eteryczne, dlatego że one, jakby wam to powiedzieć, odpalają wspomnienia, czyli pokazują, co we mnie takiego jest, że na przykład dane rzeczy się wydarzały, albo się powtarzały często, albo wiecie, jak, jak coś się zdarza raz, to może być, możemy to uważać za przypadek, ale przypadków nie ma. Natomiast jeżeli coś wam się powtarza wiele razy, e, w różnych miejscach, to znaczy, że coś jest w was do uzdrowienia, co woła o zobaczenie. I to jest bardzo ważne, żeby o tym pamiętać, moi kochani, że to nie ludzie wszyscy was krzywdzą, <laughs> tylko coś jest w was, co przyciąga takie sytuacje. Coś jest nieuzdrowione, jest jakaś rana, z którą sobie nie możemy poradzić. I może czas najwyższy to puścić, może czas najwyższy puścić to zabieganie o ocenę, zabieganie o zainteresowanie, zabieganie o miłość, a skupić się w końcu na tym, żeby uszanować siebie, uszanować swoje emocje, uszanować swoje granice i zacząć je po prostu stawiać. Więc jeżeli chodzi o granice, moi kochani, przyniosłam wam olejek goździkowy, clove. To jest olejek, który bardzo, bardzo pomaga stawiać granice. Mm. Po prostu daje takiej wewnętrznej siły. Już jak go powąchacie, to, to po prostu czuć yy, to, Że moja wartość po prostu jest. Nikt mi ją nie musi nadawać. <laughs> Ja ją po prostu mam.
Siemanko, jestem Wiktor.
Wiktor, Wiktoru, pozwól mi dokończyć. Ona po prostu jest. I na pewne rzeczy mogę się zgodzić, jeżeli są w zgodzie ze mną, a inne po prostu już mi nie służą i nie ma na to mojej zgody. I to jest kwestia wypowiedzenia też tego. Jeżeli macie problem z wypowiadaniem swoich emocji, z wypowiadaniem swoich pragnień, z wypowiadaniem tego, co tak naprawdę czujecie, że dla was jest dobre, proponuję wam lawendę. Lawenda to jest właśnie olejek gardła. Jeżeli jest problem z wypowiadaniem, Wiktorku, proszę cię, z wypowiadaniem swoich emocji, swojego zdania, z wypowiadaniem w ogóle, warto sobie tą lawendę wcierać w gardeło.
Tak.
I moi kochani, to jest no pięknie, piękne, jak rośliny potrafią wspomóc też emocjonalną stronę.
To prawda.
I one wam nie załatwią sprawy, czyli nie, to nie jest tak, że się posparujecie olejkiem i już będziecie stawiać granice. Nie. Olejek wam pokaże wspomnienia, pokaże wam, po, po, pozwoli sobie przypomnieć. Nie wiem do końca, jak to się dzieje, ale mózg wtedy po prostu zaczyna sobie przypominać różne sytuacje z dzieciństwa, różne sytuacje, które się gdzieś tam po drodze wydarzały, które nas utwierdziły w takim, a nie innym przekonaniu. Natomiast praca z olejkami emocjonalnie dla mnie to jest właśnie zamknięcie oczu, wdychanie i pozwolenie myślom, emocjom podążyć za tym zapachem i yy, pozwolić sobie na to, żeby yy, mózg sobie przypomniał, co takiego się wydarzyło, że ja mam takie, a nie inne zdanie o sobie, że ja tak, a nie inaczej boję się oceny, że dla mnie tak mocne jest to, żeby inni mnie kochali za wszelką cenę, nie? Czyli ja zrobię wszystko, nawet się, nie wiem, zakatuję na śmierć, żebyście mnie tylko kochali. Ale to jest też o tym, że im więcej tak będziecie robić, tym więcej wam będzie pokazywał wszechświat, że to nie tędy droga, więc dostajecie tak zwane lekcje od świata, <laughs> które wam pokazują, że to nie tak, że to nie tędy. I dlatego przyniosłam wam jeszcze, moi kochani, drugi olejek. To jest drzewko herbaciane, to jest potężny olejek pasożytniczych, pokazujący pasożytnicze relacje. To jest taki olejek, który jakby pozwoli, pozwala się wyzwalać z tych niesłużącym na, na, nam do końca relacjom. Czyli zaczyna się zauważać to, że, że właśnie, że no nie do końca mi to pasuje, nie do końca tutaj jestem sobą, nie do końca to środowisko jest moim środowiskiem, bo mi coś zupełnie innego w duszy gra. I właśnie, i tu jest ta decyzja, czy ja idę za sobą, czy dalej tkwię W tym miejscu, które mnie boli z wszystkich stron, nie? Że po prostu dokopuje mi z każdej strony i pokazuje cały czas, że to nie tędy droga, a ja dalej w to idę i dalej po prostu y, robię wszystko, żeby wszyscy mnie na siłę pokochali. Ale to wcześniej czy później odbije się na was. I to prowadzi do wypalenia, to prowadzi do stresu, to prowadzi do lęków, a to prowadzi z kolei docelowo do tego, że zaczyna chorować ciało, bo jeżeli nie zwracacie uwagi na emocje, nie zwracacie uwagi to na waszą intuicję, na to, co po prostu podsuwa wam czucie i idziecie w to mimo tego, że jest wam tam źle, to wcześniej czy później spowoduje to takie wypalenie, taki stres, taki dół, że będzie trzeba z tym zrobić porządek. I jeżeli nie zauważamy tego, nie chcemy tego widzieć, to każda lekcja kolejna będzie trudniejsza i będzie dawała do pieca <laughs> więcej niż poprzednia. Więc jeżeli zauważacie, że coś tu nie gra, że coś wam pokazuje yy, przestrzeń, że coś, jakieś sytuacje podobne do was wracają, przyjrzyjcie się temu. Co takiego, jaka emocja w was woła o zobaczenie, o ugłaskanie, o ukojenie, o puszczenie, o zrozumienie, o wybaczenie. I wtedy po prostu łatwiej iść dalej. Przyniosłam wam jeszcze jeden olejek w tym temacie. To jest olejek On Guard, czyli na straży. Czyli jeżeli macie taką trudność z tym, żeby postawić granice, żeby czuć się bezpiecznie, żeby pójść za sobą, nie macie odwagi na decyzję iścia, stanięcia, zaraz kochanie, stanięcia po swojej stronie, On Guard będzie wam pomagał te emocje decyzji też pielęgnować i takiej mm, pewności tego, co ja robię, że pewne rzeczy już wiem, że nie są dla mnie i ja zawsze powtarzam, jeżeli nie wiesz, w którym kierunku pójść, to najpierw spójrz na to, czego już totalnie nie chcesz. To jest taki pierwszy krok, który pozwala zobaczyć sprawę z boku. <laughs> I w momencie, kiedy jesteście w stanie popatrzeć na każdą sytuację z boku, z pozycji obserwatora, a nie z pozycji tego, że coś mnie dotknęło i ja mam żal i będę ten żal oś-, o, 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 ogłaszać światu. I teraz popatrzcie, kolejna sprawa, nie? Czyli ogłaszam światu, a taki mam problem, żeby powiedzieć to do tego kogoś, do ko-, kogo to dotyczy, nie? Bo mi więźle w gardle słowa, tak? Nie jestem w stanie wypowiedzieć, nie jestem w stanie wykrzyczeć tego, co czuję, to, co mnie boli, nie? Do konkretnej osoby, więc wrzucamy w internet, nie? <laughs> Fajny, bezpieczny środek. <laughs> Teraz tutaj popatrzcie na mnie, ja tu jestem bardzo skrzywdzony i, i teraz mnie e, żałujcie, nie? Czyli, ale to nie chodzi o to. Chodzi o to, żeby do tego stanąć z pozycji dorosłego, stanąć z pozycji e, obserwatora, popatrzeć na to, co takiego powoduje takie, a nie inne moje reakcje, co takiego powoduje, że ja, do mnie lgną tacy, a nie inni ludzie, takie, a nie inne związki, takie, a nie inne przyjaźnie. Teraz, moi kochani, jest taki czas, że wszystko, co nam nie służy, się pokazuje. Więc teraz y, Jakby twoja robota jest w tym, żeby popatrzeć na siebie, nie oceniać innych, tylko zobaczyć, które emocje wołają u mnie o ukojenie, o zobaczenie, o ukochanie, o odpuszczenie, o wybaczenie. Warto się w tym procesie wspomóc właśnie olejkami czystymi, eterycznymi, bo wtedy te procesy po prostu przebiegają lżej i tego Wam z całego serca życzę, że to nie chodzi o to, żeby tego nie widzieć, chodzi o to, żeby to zauważyć, przepracować i w końcu z siebie zrzucić. I z tym akcentem wspaniałości dla Was. Niech Wam się układa wszystko jak najlepiej. Niech przychodzą te zobaczenia w Was, niech przychodzą zobaczenia tych miejsc, tych emocji, które już Wam nie służą, które Wam pokazują ludzie w postaci nauczycieli. To nie są często wrogowie, to są nauczyciele. Często to są przyjaciele, którzy pokazują z grubej rury po <laughs> prostu to, co jest do uzdrowienia. Więc warto tą chwilę zatrzymać się wtedy, popatrzeć na to, uszanować, podziękować za to doświadczenie i popracować z tym, co jest we mnie, co woła o uzdrowienie. Trzymajcie się ciepło. Do usłyszenia, do zobaczenia. Pa.